Takie ostatnie zdjęcie, filmik przed montażem. Nie widać montażu tego ringu, sposobu zamontowania. Udało się to tak ładnie zrobić estetycznie. Usytuowanie jest w centralnym punkcie. Tutaj ta soczewka troszeczkę została obniżona, tak żeby położenie tej soczewki, tak żeby regulując lampy do tego samego poziomu, żeby one były w takim samym położeniu. Czyli ten ring mniej więcej tak samo wystaje poza maskownicę jak w drugiej lampie, także udało się to zrobić. No i co? Został montaż. Co do tego drgania, no to po prostu lampa na regulatorach jest zawieszona prawidłowo. Drgania są przenoszone z silnika i jak odpala się te auto, to słychać, jakby poducha pod silnikiem była do wymiany, wybombana już. W związku z tym z tej strony mocno, mocno drga całe auto. Jak położymy rękę, to czuć po prostu, jak całe auto skacze i te drgania są przenoszone na lampę. W związku z tym no, nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Musiałbyś wymienić poduchę pod silnikiem i na pewno te drgania ustaną, bo nie jest to wina stricte lampy. Ona się tutaj nigdzie o nic nie opiera. Jest wszędzie zachowany margines ruchu i ona naprawdę na niczym nie leży. Jest tam wszędzie. Wszędzie ta soczewka może się ruszyć, góra, dół, lewo, prawo. A fajnie, że tak ciasno jest to spasowane. Że tak się udało to zrobić. Nie ma żadnych szczelin, luk. Wszystko jest zamaskowane. To, co się udało zamaskować, właściwie wszystko, zostają tylko tutaj przewodzik jeden, który dochodzi do do tego światłowodu, do LEDa, do ringu. No ale gdzieś musi to zasilanie dojść i tego nie unikniemy. Lepiej górą niż dołem, bo tam na dole są silniczki, jest mechanizm skrętu i może kolidować to przy skręcie soczewki, mogą się te przewody gdzieś tam poplątać, czy przetrzeć nawet. Często wadą jest właśnie w tego typu lampach to, że jak silniczek skręca tą soczewką, jak ona się obraca lewo i prawo, to przewody, które idą tam dołem, są poprzecierane i z biegiem czasu przestaje to działać. Także tutaj puściłem to górą, żeby wyeliminować ten problem. Jak się przypatrzymy, no to widać, że tutaj te przewody dochodzą, ale nie unikniemy tego.